Hej mordeczki, witam Was dzisiaj w filmie dotyczącym nadchodzącej promki w Rossmannie. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że załączę Wam w opisie wszystkie poprzednie filmy, które są do teraz aktualne, ponieważ stare, dobre, rossmanowe klasyki dalej są stare, dobre i klasyczne. Natomiast ja bym dzisiaj chciała Wam pokazać kilku takich moich obecnych ulubieńców. Wiecie, taki zestaw kosmetyków, który kupiłabym, gdybym w tym momencie nie miała nic w swojej kosmetyczce, bo powiedzmy spłonąłby mój blok. No innej dramatycznej sytuacji sobie nie mogę wyobrazić. Tak więc gdybym straciła teraz całą kolekcję, to właśnie te rzeczy kupiłabym w pierwszej kolejności z Rossmanna, ponieważ w tym momencie są to moi najwięksi ulubieńcy. No i taki mam dzisiaj koncept na ten film. Ogólnie też kręcę dzisiaj w kuchni, dlatego że mam ostatnio jakiś taki dziwny problem z oczami i mam strasznie podrażnione oczy od tych świateł studyjnych. Zazwyczaj nie gadamy o makijażu w kuchni, ale sami rozumiecie, sytuacja jest trochę, trochę specjalna. Tak więc mam nadzieję, że moje oczy się niedługo ogarną i wrócimy już do studia, ale póki co pogadamy o kosmetykach, które warto kupić na nadchodzącej promce w Rossmannie. No i zaczynamy od baz. Jeżeli chodzi o bazy, to ja w tym momencie jestem największą fanką bazy antysmogowej z Bell. Ta baza jest żelowa, nawilżająca, daje skórze taki naprawdę oszałamiający zastrzyk wody. Nie mogę Wam jej teraz pokazać, ponieważ mam w mojej kolekcji taki bałagan, że nie jestem w stanie tej piary <laughs> znaleźć. I to będzie dosyć częsty motyw tego filmu, przynajmniej jeszcze dwóch produktów nie mogłam znaleźć. Tak więc, no niestety, ale możecie tutaj obejrzeć filmik, w którym właśnie ją recenzuję i tam też możecie się o tym produkcie dowiedzieć więcej. W każdym razie baza świetna, nawilżająca, zwiększająca przyczepność podkładu. Bardzo polecam ją dla osób o cerze suchej albo takiej jak moja, czyli mieszanej, ale odwodnionej. Jeżeli chodzi o podkłady, to mam tutaj bardzo dużo produktów, które obecnie uwielbiam i części z tych produktów jeszcze nie widzieliście na moim kanale, ponieważ jakoś tak wiecie, używam je dla siebie, a nie pokazuję ich Wam tutaj. I pierwszym z nich będzie podkład Always Fabulous z Bourjois, ale ta wersja w sticku. Ten podkład normalnie ma dwie zakrętki, ale ja akurat tutaj tę jedną zgubiłam. No i jest to matujący, bardzo lekko kryjący podkład w sticku, który ma przepięknie żółte odcienie. Ogólnie Bourjois ma podkłady o takich neutralno-żółtych odcieniach, ale dla mnie niestety wszystkie te podkłady są zbyt różowe, zbyt neutralne. No i to jest pierwszy podkład, który ma perfekcyjnie odcień w moim kolorze skóry. Jest to odcień 310 Beige. Jest to najmniej kryjący podkład z tych ulubieńców i obecnie jedyny podkład w sztyfcie, który mogę Wam śmiało polecić, bo generalnie jakoś tak nie jestem fanką podkładów tego typu, natomiast ten sprawdza się wybitnie, jeżeli chodzi właśnie o lekkie wykończenie na skórze, o komfort noszenia, o trzymanie matu, o piękny kolor. No po prostu idealny, lekki, matujący podkład.
No i również z Bourjois, z tej samej serii, ale inna wersja, podkład Always Fabulous, tylko właśnie ten w szklanym opakowaniu, który jest już podkładem satynowo-matującym, albo jak to ja czasami ostatnio, nie wiem czemu mówię, satynowo-matynowym. Ten podkład ma krycie od średniego nawet do mocnego, bardzo dobrze się buduje. Dodatkowo ma naprawdę takie świeże i delikatnie lśniące wykończenie. No i jest bardzo trwały, tylko tutaj już kolory są niestety dużo bardziej neutralne, albo takie delikatnie neutralno-żółte, tak więc chociaż kocham tę serię, no to tutaj nie mam takiego idealnego koloru dla siebie, ale tak czy siak polecam, warto zwrócić na niego uwagę i tutaj polecam go przede wszystkim posiadaczkom cery normalnej albo posiadaczkom cery mieszanej. Kolejny podkład to będzie Satin Matte z Eveline, który kosztuje 15 zł w cenie regularnej, tak więc na promocji to już w ogóle będzie za darmo. I ten podkład jest produktem, który ja noszę bardzo często na co dzień. Na kamerę jest troszkę za lekki, w sensie za mało kryje, ale na co dzień daje takie przepiękne, lekkie i bardzo rozświetlone wykończenie. No i on jest moim ukochanym podkładem do mieszania go z takimi grubymi, matowymi, eleganckimi podkładami, jak na przykład Double Wear. On sprawia, że te podkłady po prostu w świetle dziennym wyglądają dużo, dużo mniej tapeciarsko i dodaje im trochę nawilżenia. Ogólnie polecam go osobom o cerze normalnej oraz mieszanej, ale no wiecie, to jest podkład za 15 zł, więc tutaj skład jest taki średni, więc uważajcie, czy Was nie zapcha albo nie wysypie po nim. Kolejny podkład z podobnej półki cenowej to będzie Camouflage Foundation z Lovely i to jest bardzo grubo kryjący, bardzo matowy podkład, który ja osobiście bardzo często noszę do filmów na YouTubie, do filmów na Instagramie, ponieważ właśnie jego krycie jest takie serio wyrąbiste pod kamerę. No więc jeżeli macie cerę mieszaną albo tłustą i szukacie czegoś bardzo taniego, ale na przykład na jakieś zdjęcia, na specjalne okazje, na imprezy, kiedy zależy Wam na porządnej tapecie, to on Wam to da, no i cena jest naprawdę to die for. Kolejny podkład to będzie Nude and Moist z Bell Hypoallergenic. Jest to podkład, który polecam osobom o cerze suchej, normalnej albo mieszanej. No i on jest bardzo lekki na skórze i fajnie taki rozświetlający właśnie z lekkim glow, ale nie, wiecie, nie jest tłusty. Tak więc naprawdę komfortowo można go nosić przez cały dzień, ma dobrą trwałość, naprawdę fajne, lekkie do średniego krycie, no i mimo tego, że jest nawilżający, to nawet na mojej cerze sprawdza się naprawdę dobrze, też często po niego sięgam. No tutaj jedyny problem jest taki, że znowu kolory są neutralno-żółte, więc nie ma czegoś takiego żółto-żółtego dla mnie. Natomiast tak czy siak noszę go do golfów po prostu.
bo jest zajebisty. Kolejny podkład to mój obecny drogeryjny ulubieniec, czyli podkład Forever Better Skin z Wibo. Jest to ich nowość i powiem Wam, że jestem zakochana w tym podkładzie. Noszę go już dzisiaj któryś dzień z rzędu i on się absolutnie wybitnie dogaduje z moją mieszaną cerą, ponieważ świetnie jakby rozkłada i przepuszcza przez siebie sebum. Jeżeli też macie cerę mieszaną czy tłustą, to wiecie, jak to jest w niektórych podkładach, które nie radzą sobie z sebum i jest wtedy takie wrażenie, że ta skóra jest jakby przytłoczona, zamknięta i nie ma jak oddychać przy niektórych podkładach. Natomiast tutaj ciągle mam takie niezwykłe uczucie komfortu i lekkości, które wynika z tego, że ten podkład przepuszcza sebum przez siebie, pozwala mu wyjść i ta skóra cały czas tak jakby oddycha. Jego wykończenie to satynowy mat. Krycie określiłabym na niezwykle różnorodne. Zależnie od ilości. Możecie mieć bardzo lekkie, aż do naprawdę pełnego, wręcz idealnego na kamerę. Tak więc jeden z najwszechstronniejszych podkładów, jaki tutaj właśnie Wam pokazuję. No i ciekawa sprawa jest taka, że polecam go posiadaczkom cery suchej, normalnej i mieszanej, ponieważ on ma w sobie ekstrakt z mango, który powoduje, że mimo trwałości, mimo krycia, jest naprawdę, o dziwo, nawilżający, ale nie traci jakby na trwałości przez to nawilżenie. Dlatego cera mieszana może go nosić komfortowo, no i cera sucha też będzie mogła nosić go komfortowo. Natomiast u posiadaczy cery tłustej może się nie sprawdzić, ponieważ jego formuła jest dosyć nawilżająca, a jednocześnie jego lekkie wykończenie, piękne krycie i trwałość są warte przetestowania. Tak więc teraz, jak będzie na promocji, będzie kosztował dosłownie grosze i tutaj uważam, że mimo wszystko warto go przetestować. Kolejna kategoria to korektory i tutaj mam dla Was przygotowanych czterech absolutnych ulubieńców. Po pierwsze, korektor, który uwielbiam od lat. Kiedyś miał inną formę, teraz ma taką formę, a moja miłość, jakby wiecie, niezależnie od formy, dalej trwa. I mówię tutaj o rozświetlającym korektorze z L'Oreala, który nazywa się Perfect Match La Touche Magique. Ja mam w odcieniu 3-5N, czyli Natural Beige. Jest to mój ukochany, rozświetlający, lekki, nawilżający i pięknie kryjący korektor na co dzień, na kamerę, na duże okazje, na małe okazje, na smutne dni, radosne dni. No serio, ten typ jest ze mną zawsze, wszędzie. Polecam po prostu. Następnie mamy korektor również z L'Oreala, ale zupełnie innego typu, ponieważ mamy tutaj korektor grubo kryjący, matowy, zastygający, czyli More Than Concealer. I ten korektor polecam każdemu. Moim zdaniem on się powinien serio znaleźć w kolekcji każdej osoby, ponieważ ma wybitne krycie, no i przepięknie zastyga, co sprawia, że jest idealnym kamuflażem na pryszcze i przebarwienia. Jeżeli coś Wam wyskoczy, coś Wam będzie próbowało zepsuć make-up i zepsuć dzień, to ten korektor na pewno to zakryje, dlatego na co dzień do noszenia, wiecie, tak pod oczy, moim zdaniem jest za ciężki, ale na wszystkie problemy No, nie ma lepszego produktu, tak więc tutaj polecam. No i ten korektor ma 10 kolorów, dlatego uważam, że każdy znajdzie coś dla siebie. Kolejny korektor to absolutny przesztos, czyli Cover Eye and Skin Concealer z Bell Hypoallergenic. I ten korektor jest lekki, kryjący, delikatnie nawilżający, wiecie, nie, nic tam jakiegoś wow, ale bardzo lekki tak czy siak pod oczami. Nie obciąży Wam tej skóry, zakryje co trzeba i będzie przepięknie wyglądał w świetle dziennym. Jest też bardzo fajną bazą pod cienie. No i ja jestem ogólnie zaskoczona, bo to jest, wiecie, taki mały, niepozorny korektorek, który serio robi wow. Kolejny korektor to będzie Always Fabulous z Bourjois i te korektory uwielbiam przez to, że właśnie mają przepiękne połączenie, zresztą tak jak tamte też poprzednie, lekkości z kryciem i przepięknego wyglądu w świetle dziennym. Na kamerę też dają radę, ale tutaj przede wszystkim muszę docenić ich wygląd właśnie w świetle dziennym. Przepiękna trwałość, nie zbierają się tutaj w żadnych zmarszczkach, załamaniach, są świetną bazą pod cienie i dają fajniejsze nawilżenie niż ten korektor z Bell. Tak więc jeżeli macie trochę może suchszą skórę, no to polecałabym te dwa korektory. Jeżeli macie bardziej taką tłustą albo normalną cerę, to polecałabym jakby te trzy korektory. No a jeżeli potrzebujecie czegoś bardzo zastygającego i matowego, to polecam ten. Po korektorach przechodzimy do pudrów i tutaj mam w sumie dwóch ulubieńców, po których najczęściej sięgam w ostatnim czasie. I po pierwsze będzie to Vivo Mood, który uwielbiam do utrwalania strefy pod oczami. On ogólnie jest trochę wybielający, niby transparentny, ale nie, jest zdecydowanie rozjaśniający, dlatego pod oczami wygląda amazing. Tutaj tylko zwrócę Waszą uwagę na sposób aplikacji. Nie wiem czemu, ale ten puder moim zdaniem dużo lepiej wygląda aplikowany mokrym beauty blenderem. Wtedy robi takiego jakiegoś Photoshopa pod oczami, że to jest no niepojęte. Natomiast pędzlem wygląda po prostu spoko. Drugi puder, który Wam polecam, to pewnie nikogo nie zdziwi. Będzie to Max Factor Miracle Veil. Jest to delikatnie rozświetlający puder, który tworzy na naszej skórze taką jakby delikatną warstwę odbijającą światło, przez co skóra wygląda zdrowo, promiennie i jakby dużo gładziej. Jedynym minusem tego pudru jest kolor. On jest niestety dosyć ciemny i na moim odcieniu skóry zachowuje się jak transparentny puder, nie zmienia koloru podkładu, niczego tutaj, wiecie, nie przyciemnia. Natomiast na bledszych dziewczynach ten puder się wyraźnie odznacza i robi takie brązowe plamy. Tak więc jeżeli jesteście blade, no to niestety nie polecam. Dla bladych osób polecam świetny, rozświetlający puder z najnowszej serii makijażowej z Biedronki, z Bell. Natomiast jeżeli jesteście trochę ciemniejszy, no to będziecie zachwycone.
Wiecie co? Jeśli chodzi o produkty do brwi, to nie mam, jakoś jak skończyła mi się ostatnio faza na pomady, w ogóle od paru miesięcy jakoś pomady mi nie wchodzą i używam w sumie znowu kredki, tak jak za czasów, starych dobrych czasów liceum i studiów. Chociaż nie, na studiach używałam fioletowy cień z Inglota do brwi. O tym nie rozmawiajmy, <laughs> ale przed studiami kochałam kredki, no i właśnie ostatnio ten sentyment wrócił. I tutaj mam Wam do polecenia trzy kredki o bardzo, bardzo podobnych formułach, kolorach, tak więc w sumie weźcie tę, która po prostu będzie dostępna, bo wszystkie są praktycznie identyczne i tak samo prześwietne. Pierwszym ulubieńcem będzie kredka Brow Pro Micro z Rimmela. Ja mam oczywiście odcień Dark Brown i ta kredka jest twarda, taka dosyć, wiecie, dosyć taka topornie rozprowadzająca się na skórze, ale dzięki temu również mega trwała. Jest to kredka automatycznie wysuwana, dwustronna, tutaj mamy czesaczkę, tu kredkę. Kolory są przepiękne dla blondynek, dla rudych, dla ciemniejszych, no każdy znajdzie coś dla siebie. Następnie kredka z tego samego typu, z tej samej formuły, tylko że z Wibo. Nazywa się Feather Brow, znowu mam odcień Dark Brown, znowu jest to kredka automatycznie wysuwana, dwustronna czesaczka, kredka. I tutaj mamy mniej odcieni i z tego co pamiętam te jaśniejsze odcienie są takie dosyć ciepłe. Tak więc z tej kredki najbardziej polecam Wam ten ciemny odcień, bo ten jaśniejszy jest taki jakby rudawy. No chyba że akurat macie rudawe włosy, no to wtedy go for it. No i moje najnowsze odkrycie, czyli Brow Ultra Slim z Maybelline. Ta kredka jest znacznie miększa od tamtych, ale również bardzo trwała, tak samo wysuwana automatycznie, no i dwustronna czesaczka kredka. I wszystkie te kredki Wam polecam na maksa z całego serca. Niestety w tej kredce z Maybelline nie znam pozostałych kolorów, tak więc nie mogę się wypowiedzieć, jak tutaj wygląda sytuacja, no ale mam nadzieję, że to już po prostu sobie obczajcie na miejscu. Następnie produkt do brwi, który musiał się pojawić, bez którego ja w ogóle nie wychodzę z chaty, chociaż w ogóle nie wychodzę z chaty w sumie ostatnio, tak więc nie wiem co o tym myśleć, czyli Brow and Go z Eveline i jest to mój ukochany tusz do brwi z drogerii. On ma bardzo mocny kolor, przepięknie przez to pogrubia włoski, ale też bardzo fajnie je utrwala. Nie kruszy się, nie brudzi, ta szczoteczka jest bardzo dobrego rozmiaru. Jeśli chodzi o paletki z drogerii, to dokładniej rozbudowuję ten temat w filmach, które zamieszczę Wam na dole w opisie. Natomiast ostatnio z nowości oczywiście tutaj musi się pojawić Ruby Glamour z Eveline, która jest paletką jakby inspirowaną, albo po prostu dokładnie taką samą jak paletki Urban Decay Naked, tylko ta paletka no nie kosztuje aż takiej fortuny i szczerze Wam powiem, Te cienie bardzo często są lepsze niż te z Urban Decay'a. Ja z Urban Decay'a lubię tylko te wersje Honey. Tak czy siak uważam, że paletki z Urban Decay są po prostu za drogie jak na jakość i przede wszystkim jak na błyski, które oferują. Natomiast tutaj mamy porażające, piękne błyski, bardzo równą pigmentację w tych wszystkich cieniach, no i naprawdę fajnie, ciekawie dobrane kolory. Można tutaj zrobić coś bardziej różowego, coś trochę bardziej pomarańczowego, albo totalnie neutralnego dzienniaka, tak więc bardzo Wam polecam zapoznać się z tą paletką teraz na promkach. No i przechodzimy do tuszy do rzęs. I tutaj mamy problem, ponieważ nie mogłam znaleźć mojego ukochanego Volume Million Lashes So Couture z L'Oreala. I mówię tutaj o tym tuszu tylko, że w wersji fioletowej, ale no tamten tusz oczywiście Wam polecam już od lat, to jest mój ukochany tusz od liceum. Dodatkowo polecam Wam jeszcze tusz z tej samej serii, tylko w tej zielonej wersji, która ma trochę inną szczoteczkę. Ja na przykład uwielbiam łączyć ze sobą jedną warstwę tego fioletowego tuszu i jedną warstwę tego zielonego. One razem są bardzo trwałe, bardzo pogrubiające, bardzo wydłużające. Zarówno fioletowy, jak i zielony nie są wodoodporne, ale są tak trwałe jak wodoodporne, tylko się dużo łatwiej zmywają. Więc polecam Wam oba te tusze. No i kolejny, w sumie to jest mój numer 2 w życiu, czyli Lash Sensational z Maybelline. Ten tusz ma wyrąbiście wykręcającą i wydłużającą rzęsy formułę. On wydłuża rzęsy nawet lepiej niż mój ukochany Volume Million Lashes So Couture, tak więc polecam każdej osobie, która szuka czegoś trwałego, niewodoodpornego, ale też mega właśnie wydłużającego. No, miałam tak dużo droższych tuszy, wiecie, z Sephory, z Douglasa i jakoś tak nigdy nie było szału, natomiast te po prostu rozwalają system. Przechodzimy do produktów do konturowania i tutaj oczywiście musi się pojawić kółko czterech róży z Eveline. Ja Wam ten produkt polecam już od bardzo długiego czasu i tak jak zwykle tutaj się powtórzę, te dwa róże po bokach są błyszczące i brzydkie. Natomiast te dwa matowe, brzoskwiniowe róże są tak piękne, że i tak warto kupić to kółko dla nich. Dodatkowo Eveline wypuściło teraz świetną serię nowych róży. Czekajcie, nie mogę otworzyć. O. Ta seria nazywa się Feel the Blush i tutaj zwłaszcza polecam Wam odcień 01, który jest taki różowo-brzoskwiniowy, trochę właśnie bardziej różowy od tych róży, ale ciągle jeszcze nie tandetny, tylko wiecie, taki właśnie, taki naturalny. No przepiękny odcień, świetne matowe róże, no i na promce będą kosztowały grosze. Kolejny róż, który na maksa Wam polecam, to będzie L'Oreal Life is a Peach i to jest bardzo taki pomarańczowy, brzoskwiniowy róż z delikatnymi, satynowymi elementami. Nie jest to taka, wiecie, wow satyna, ale daje wykończenie takiej promiennej, zdrowej, delikatnie odbijającej światło skóry. Jeśli chodzi o bronzery, to mam w sumie jeden egzemplarz, czyli Back to Bronze z L'Oreala, który jest ciepłym bronzerem i wraca u mnie do łask zawsze w wakacje właśnie, żeby troszkę dogrzać twarz, dołożyć sobie więcej opalenizny. Jeżeli jesteście chłodnym typem urody, to będziecie w nim wyglądać bardzo źle, bo będzie na Was pomarańczowy. Natomiast jeżeli jesteście żółte, oliwkowe, cieplejsze i ciemniejsze, to naprawdę się zakochacie. No i ostatni produkt to będzie rozświetlacz, czyli Glow and Go z Eveline, który mam tutaj w odcieniu Gentle Gold. I moim zdaniem ten odcień jest najładniejszy. Ogólnie ten kolor przypomina mi Bekkę Opal, czyli taki klasyczny, przepiękny, złoto-chłodny rozświetlacz. Tylko mam wrażenie, że ten kolor jest dyskretnie jaśniejszy, tak więc będzie pasował większej ilości osób. No i jest niezwykle drobno zmielony i robi na skórze totalny efekt mokrej skóry. Jeśli chodzi o rozświetlacze z Rossmanna, to właśnie po niego sięgam najczęściej. Chociaż no, jeśli chodzi, wiecie, ogólnie o rozświetlacze z drogerii, to tak czy siak moim ulubieńcem są rozświetlacze z Hebe. Tam mamy kilka marek, które mają takie sztosowe rozświetlacze, że szok. No ale Rossmann akurat w tej kwestii uważam jest trochę gorszy. Na koniec przechodzimy do produktów do ust i tutaj mam dla Was świetny zamiennik błyszczyków ze Smashboxa i Anastazji, ponieważ Smashbox i Anastazja wydali taką kolekcję brokatowych błyszczyków, które wyglądają identycznie, no ale obie te serie są bardzo drogie, ale ostatnio Lovely wydało swoją wakacyjną kolekcję, w której znajdują się te dwa błyszczyki, czyli odcień 1 i 2 z serii Summer Nude. I te dwa błyszczyki są identyczne jak te z Anastazji i Smashboxa, tylko no dużo bardziej dostępne cenowo. Na ustach mają taką gęstą i klejącą konsystencję, przepiękne różnokolorowe drobinki odbijające światło, wyglądają bardzo elegancko, drogo i świetnie nawilżają. Polecam, koniecznie zwróćcie uwagę. Kolejna fajna nowość, jeśli chodzi o błyszczyki, to będzie Lip Maximizer od Eveline. Tylko teraz wydali wersję kolorystyczną i tutaj mam odcień 04, czyli taki właśnie naturalny róż, ale z bardzo fajnymi złotymi drobinkami. Tak więc ten temat drobinek mocno w błyszczykach wchodzi. No i bardzo Wam też polecam właśnie ten produkt ze względu na to, że to wykończenie znowu jest takie eleganckie, droższe. Szczerze mówiąc, nie zauważam w tym błyszczyku jakiegoś konkretnie powiększającego działania, ale jest to tak czy siak świetny błyszczyk. Kolejny produkt to będzie zestaw K-Lips od Lovely. I tutaj mamy szminkę i kredkę z koloru z zestawu Neutral Beauty. Tak jak tę szminkę, to tak wiecie, to tak zawsze kupuję i od razu wypierdalam. Tak tę kredkę zawsze noszę ze sobą, mam tych kredek miliard rozłożonych po całej chacie, w każdej torebce, w każdym kątku, po krydziątku. Naprawdę, ten odcień jest No jest po prostu najpiękniejszym nudziakiem, jaki mam w swojej kolekcji i jeżeli chodzi o jakość i trwałość, no to jest adekwatna do ceny, czyli taka mocno średnia. Natomiast ten odcień jest wart wszystkiego, tak czy siak. I ostatni produkt, który chciałam Wam polecić, to będzie najnowsza Sweatproof Duo Lips szminka z Wibo. Jest to szminka dwustronna. Po jednej stronie mamy taką automatycznie wysuwającą się konturówkę, a po drugiej stronie automatycznie wysuwaną szminkę. Jest to bardzo ciekawy produkt, ponieważ nakłada się jak taka klasyczna masełkowa szmina. Po prostu, wiecie, nawilżająca, masełkowa, pięknie kryjąca, na, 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 ale po paru minutach od aplikacji zastyga i robi się szalenie trwała. Wytrzymuje spokojnie dwa porządne posiłki i dopiero przy trzecim posiłku trzeba ją poprawić. Tak więc jeżeli szukacie czegoś mega trwałego i przystępnego cenowo, to moim zdaniem jest to jedna z najtrwalszych opcji w drogerii. Tak właśnie wyglądałaby moja obecna lista zakupów z Rossmanna. Oczywiście, tak jak mówiłam, zapraszam Was też do filmów z opisu, ponieważ tamte filmy dalej są aktualne, ale jeżeli chodzi właśnie o świeższe produkty, o jakieś nowości, to to Wam obecnie polecam. No i jak zwykle zapraszam do komentarza. Jeżeli macie jakieś takie mało znane, ciekawe perełki do polecenia, to koniecznie dajcie znać. Zapraszam też do subskrybowania na Insta. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!